Witajcie w kolejnym odcinku z Dragonheir Silent Gods. Jak widzicie teraz na ekranie, właśnie um, pokonałem osiemnasty stage Grave of Venom, czyli popularnej Harpii. W sumie być może najważniejszego dungeonu, jeżeli chodzi o farmienie sprzętu. To jest przedostatni stage, ale są tutaj już te legendarne materiały, z których można wykraftować legendarny sprzęt. I, no i jak widzicie tu o bohaterach za chwilę, no bo tu są legendy i epiki, natomiast no nie są oni tacy niezbędni aż tutaj. Można je zastąpić też słabszymi bohaterami, to może za chwilę o tym powiem, ale tu chciałem zwrócić uwagę, że wcale nie mam ich na setnym poziomie, są na dziewięćdziesiątym tak średnio. No tutaj jeden jest podciągnięty, którego mi się wcześniej udało awansować, żeby na arenie mieć jakieś tam większe szanse, bo tam jakby ten poziom odpowiada temu najwyższemu bohaterowi, więc ten Wikuk czy Wicuc, w zależności jak tam się go wymawia, jest podciągnięty. No wróćmy sobie i pogadajmy troszkę o tym, o tej harpii. Czemu, czemu ten dungeon jest najważniejszy? No więc tak, tu jak pamiętacie może wcześniej, albo ktoś zauważył, grałem Horusem, który zupełnie daje radę w większości przypadków, w większości dungeonów, jest to świetny tank. Natomiast no, trafiłem tutaj takiego Chrysosa. Bardzo mi się spodobał z opisu, choć wcześniej nie widziałem, że wymieniano go w gronie jakichś tam topowych legend. Ale no na tyle mi się spodobał, że nawet poświęciłem wszystkie tutaj książki, te scrolle, żeby go wyskrolować. Chodzi, chodziło najpierw mi głównie o to, żeby ten atak penalty dwa miał sto procent szans. O tym też jeszcze za chwilę.
Why did you leave me?
Tu już jest Wicuc, to może sobie z tego wyjdziemy. To też jest bardzo fajna postać, ale tak jak wam e, kiedyś mówiłem, że ciągle grałem Heksandrą, no to e, to jest trochę taka Heksandra na sterydach. E, też ta sama Affinity z Poisonów, natomiast no robi troszkę więcej moim zdaniem niż Heksandra, więc skoro już go trafiłem, to o, i bardzo go polecam, jeśli ktoś go ma.
No tak, ale wracając do tej drużyny, czyli zamiast tego mógłby być spokojnie Horus,
I one. Watch it.
Why did you leave?
zamiast tego pana mogłaby być Heksandra, zamiast tego mojego, można powiedzieć, stałego D P S-a mógłby być ktokolwiek inny, zadający obrażenia.
One day, I shall depart the unyielding Seek and be free of all this.
Za chwilę przejdziemy do ustawienia, to pokażę Wam, o co chodzi.
The world shall return to the end.
No Voresh jest po prostu, nie chcę powiedzieć, że niezastąpiony, ale no jest to świetny epic. I tak jak wspominałem tam w odcinku dotyczących porad w trakcie gry, naprawdę nie trzeba się skupiać na tym, żeby drużyna składała się z samych legend i skupiała się też na tym jednym affinity, tak żeby miała ten pięcioelementowy bonus. Voresh jest pewnie lepszy od części legend. To było takie moje, że tak powiem, marzenie w, w sezonie zerowym. Trafiłem go oczywiście, Voresha, jak już skończyłem wszystkie przygody. To jeszcze tak w ramach dygresji powiem, że kolejnym marzeniem był Frubach i jeżeli ktoś go ma, to może tam, to też jest jeden z najlepszych epików w grze, jeden z najlepszych tanków. Myślę, że zarówno Vorash, jak i ten Frubach spokojnie są lepsi niż duża część legend. No dobrze, ale to, co Wam chciałem pokazać, to właśnie to, że zacząłem ten stage ósmy w Harpii i, i jak widzicie, to są epickie przedmioty, tak?
Why did you leave me, Aphelios?
Tam nie ma żadnych cudów.
Talk is the only color that can represent my status.
Wszyscy moi zawodnicy, że tak powiem, mają epickie przedmioty, no oczywiście plus artefakt.
The last son of the Thalisson clan? It is the beginning of life.
Tu czasami te glify mają rarowe, no to tam jeszcze nie farmię tego tak często. I chyba tutaj ten na osiemdziesiątym poziomie nie ma tutaj też nawet tego negatywnego glifa czy kryształa, już nie wiem, jak to się nazywa. Dobrze, teraz co tutaj jest ważne i o czym chciałem powiedzieć. Więc no tak, z, z, chyba z stage'u dziewiątego to nawet na koniec gry w sezonie zerowym nie robiłem. Tu tak szybko mi się udało dojść do ósmego. Jak widzicie, i stage siódmy daje tu już to te legendarne materiały, więc no tak jak mówię, jeżeli zejdziemy z tej legendy tankowej na Horusa, to może będzie on trochę słabszy, ale tylko trochę. Jeżeli z tego Wicuca zejdziemy na Heksandrę, to też ona swoją rolę pełni. Zależy od przedmiotów. Tak jak w tych poradach, tutaj są te line-upy, gdzie można sobie obejrzeć. Jak widzicie, tutaj bez legend ludzie robią spokojnie ten stage. Jeżeli chodzi o stage dziewiąty, to też tutaj ktoś go zrobił bez legend. Tu co prawda już są tam dziewięćdziesiąty ósmy poziom tych postaci, więc dosyć silne, ale tutaj ten healer jest jak najbardziej też niska poziom i to, i to nie przeszkadza. Ten dungeon jest taki, że jedyne, może nie jedyne, ale najważniejszą rzeczą jest tank. Tu w tym przypadku, jak widzicie, na najwyższym poziomie, to jest ta pani. Tutaj wszędzie są chorusy, także tak jak mówiłem. I to jest też, no tu jest dziewięćdziesiąty poziom wyjątkowo, więc ktoś musiał go mieć już dobrze, wydaje mi się, dopakowanego, ale tutaj są setki i dziewięćdziesiątki ósemki. I teraz czemu się tak dzieje? Dlaczego ten tank? No, weźmy sobie jeszcze jeden chlebek, zużyjmy, już niech tak będzie, choć już mało mi tych chlebków zostało, ale na potrzeby filmu sobie zaraz tutaj włączymy. To jest taki popularny układ, żeby zaatakować tą harpię. Czyli mamy tanka tutaj na środku. Oni się tu, tak jak widzicie, z tymi liniami bezpośrednio atakują i tank pod, podbiegnie do tej hydry, będzie z nią tu walczył. Pozostali to są jednostki, e, że tak powiem, nie melee, tylko ranged, tak, czyli z daleka atakują. E, nawet trudno powiedzieć, że atakują. No jest tutaj mój właśnie Auster jako jedyny taki D P S. No może można też uznać, że ktoś zawsze tam Woresz czy pozostali w jakimś stopniu pomogą. Ale przy tym układzie, jaki tu widzicie, no zacznijmy tą walkę, będziemy sobie tak opowiadać. To zaznaczam, że ten mój niski poziom i sprzętu w zasadzie i, i poszczególnych postaci, tak, ten tylko dziewięćdziesiąty, no nie powoduje, że to jest stuprocentowa skuteczność. Myślę, że jak podniosę ten sprzęt, trochę tego legendarnego po farmie, to wtedy, wtedy będzie lepiej. No ale tu jest, o, już prawie myślałem, że go zabiją na początku. Ale jest tak, że, że energii nie marnujemy, tak? Nawet jeżeli się nie uda, można spróbować jeszcze raz i, i następnym razem się uda.
Jak widzicie, praktycznie ta czwórka nie dostaje żadnych obrażeń.
Be your savior.
Atakowany jest tank, który dodatkowo ma nakładane na siebie Decrease Defense, czyli coś bardzo niebezpiecznego w tym przypadku, bo na nim opiera się cała ta nasza obrona. Ale mamy tutaj tego Wikuca albo Heksandrę, która może zdjąć te debuffy z tanka. Więc o, właśnie to, właśnie to się stało. Było zdjęte debuffy. Teraz tak. To jest postać, która leczy, to jest postać, która leczy i Woraż też leczy. Więc sami widzicie, że cały ten układ i strategia polega w zasadzie na tym, aby utrzymać tanka przy życiu. Harpia się na nim skupia, cały czas go atakuje, a pozostali utrzymują go przy życiu, oprócz D P S-a, i zadają powoli kolejne obrażenia. I właśnie, jeżeli uda się go utrzymać do końca walki, pomimo tych wściekłych ataków i Decrease Defense, to będzie dobrze. E, oczywiście najważniejszy debuff, jaki tu widzicie, to jest Decrease Attack, czyli jeżeli Harpia będzie atakować słabiej, to tym większe są szanse, a prawie, prawie, że nasz tank zostanie przy życiu. No, ledwo żyje. Znowu mu wyczyścimy Decrease Defense i tym samym już powinno być dobrze, już jest końcówka. Może nawet jakby teraz zginął, udałoby się to dokończyć. Ale udało się bez tego, wszyscy przeżyli, Harpia padła. Czyli tak jak widzieliście, jak oni byli ustawieni, to, to jest jakby taki układ, który chyba większość osób stosuje z tego, co widziałem. Ja go tak polecam. No i przede wszystkim włóżcie sobie wszystko, co najlepsze, jeżeli chodzi o taką tankowatość, czyli H P procentowe i defense procentowy na tanka. Wspomóżcie go też tak, także jednostkami, które, które będą go leczyć i zdejmować z niego ten decrease defense.
Cold is the only color that can represent my status.
Tak jak tu widzicie, tak jak mówiłem, to są epickie przedmioty i te glify, które, runy, przepraszam, ja ciągle glify, ale to pewnie z rajda jakiś tam e, przerzut słowny. E, tu mam accuracy, bo tak jak mówię, tam go scrollowałem na tym ostatnim e, jego umiejętności, na tym ostatnim skillu, żeby miał sto procent decrease attack.
co jest równie ważne. Tutaj mam defense, defense H P, także bardzo ładny. No i tak jak tutaj widzicie, to jest H P procentowe, trochę accuracy, no to nie jest jakiś duży wybór, ale wszystko co najlepsze postawiłem na tego tanka, wszystko co jest najbardziej takie u mnie, co może go, pomoże mu zachować życie i właśnie, właśnie tak to wygląda. I, i teraz, i teraz tutaj, tak jak mówiłem, ten jego atak penalty dwa, czyli jeżeli uda się to założyć, atak będzie słabszy, znacznie wzrastają jego szanse na przeżycie.
Is the only color that could represent my status.
Tu oczywiście możecie sobie wśród swoich czempionów zaznaczyć i jak widzicie, też Horus ma atak penalty. Dlatego też fajny jest ten Wikuk, że on też to ma.
As trees so wither, seeds yet wait to burst forth.
Jeśli ktoś ma Dane'a, także bardzo polecam.
Yikes, what is bothering me? Uh,
Więc da się tą drużynę zrobić też bez legend zupełnie, tak zresztą jak tam widzieliście. I musi być tylko wspieranie tego tanka. Grave of Venom, podsumowując, jeden z najważniejszych dungeonów, dlatego że akurat tank oczywiście ma przedmioty z Grave of Curse, natomiast no, wszyscy pozostali, tam trzeba patrzeć, no tu mam jeszcze Accuracy jakiś set, ale część z ich takich podstawowych, tych najlepszych zdolności opiera się właśnie na ataku, tak, więc to mamy sety, które ten atak wspierają.
Are you trying to win my attention? Try harder. One day, I shall the world shall return to the
Dajcie znać, jak sobie radzicie z tym dungeonem, na którym jesteście poziomie. To też zależy, ile już gracie, no ale e, ja właśnie tak e, nie spodziewałem się, że tak szybko dojdę aż do ósmego levelu, a jeżeli wzmocnię e, po farmie troszeczkę bardziej gobliny, gdzie oni będą rzeczywiście, powiedzmy, wszyscy na takim już dziewięćdziesiątym ósmym, setnym poziomie, to może uda się i ten ostatni stage też zdobyć. Póki co to chciałem Wam przedstawić właśnie taką strategię. Także powodzenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.